My zaprowadzamy ład konstytucyjny w państwie.
W 2015 roku, w grudniu, dochodzi do fundamentalnego pęknięcia gwarancji funkcjonowania państwa prawa. Mianowicie wtedy w grudniu 2015 roku prezydent Andrzej Duda odmawia, łamiąc konstytucję, przyjęcia przyrzeczenia przez wybranych przez Sejm, powołanych przez Sejm sędziów Trybunału Konstytucyjnego. I zaprzysięga w tym momencie sędziów, którzy zostali powołani z większością Prawa i Sprawiedliwości. Pierwszy bardzo wyraźny sygnał, że następuje dramatyczny początek procesów, które zmierzają do przyjęcia panowania nad Trybunałem Konstytucyjnym, a być może właśnie w perspektywie nad całym wymiarem sprawiedliwości. I zadzwoniłem do Adama Strzembosza i powiedziałem mu: Adamie, to jest moment, w którym wszyscy liczą na ciebie. Adam Strzembosz mówi: wiesz, ja nie bardzo wiem, czy to ma sens. Ja jestem jednak w tym wieku, w którym no, kto będzie chciał słuchać starego, emerytowanego sędziego? Przecież jakie może być moje oddziaływanie? Ja jestem teraz trochę z boku, nie pełnię żadnej funkcji. Więc ja temu gwałtownie zaprzeczyłem. Powiedziałem: Adam, to jest moment, w którym twój głos może mieć znaczenie ogromnie istotne dla opinii publicznej i może ukształtować na przyszłość działania na rzecz ochrony wymiaru sprawiedliwości.
Czyli to pan go pchnął na te barykady.
No mogę powiedzieć w jakimś sensie, ponieważ udzielił po raz pierwszy głosu bardzo wyraźnie
Pan Jarosław Kaczyński będzie musiał przyznać, że to jest najlepsze rozwiązanie powrotu na drogę praworządności.
i potem już popłynęło. On wszedł rzeczywiście na barykady bardzo, bardzo wyraźnie, z ogromną siłą i determinacją.
Drodzy koledzy, musimy mieć świadomość tego, że być może zbliżają się dla was czasy niełatwe. Ale nie jest się sędzią tylko w czasie pięknej pogody. Jest się sędzią w czasach trudnych i dali tego dowód ci sędziowie, którzy potrafili nawet w stanie wojennym oprzeć się nieprawdopodobnie wielkim naciskom, by zachować własną godność i to, co jest najważniejsze, niezależność od wszelkich władz i niezawisłość w orzekaniu. Jestem przekonany, że temu wyzwaniu, które być może, daj Boże, że tak nie będzie, was czeka, podołacie i będę mógł być z was dumny.
Zdecydował się na ten dramatyczny, oczywiście bardzo dramatyczny ruch, ale był bardzo schorowany. Słabo widzący, coraz słabiej. Wiesz, w ostatnich latach życia Adam Strzembosz prawie nic nie widział.
Był pan zaskoczony, że zobaczył pan tego osiemdziesięciokilkuletniego człowieka na barykadach?
Nie, to dla mnie, zdziwiłbym się, gdyby go tam nie było.
W sytuacjach ekstremalnych nawet staruszkowie wstają z grobu, można powiedzieć. Nigdy w tego rodzaju imprezach udziału nie brałem. Oczywiście inaczej było przed 89 rokiem.
Miał właśnie ten nasz temperament, ten temperament tych liderów Solidarności, którzy w zakładach robili strajki.
Ale jakie były jego motywacje?
Odpowiedzialność.
Za państwo?
Tak. Odpowiedzialność tego właśnie prawdziwego konserwatysty.
I konserwatysta potem nagle wyszedł na barykady walczyć z konserwatywnym rządem Kaczyńskiego.
Właśnie to są dwa różne pojęcia konserwatyzmu.
Żeby doszło do przemiany jakościowej sędziów, którzy będą ludźmi o mentalności służebnej wobec państwa i narodu.
W Adamie Strzemboszu ja poznałem konserwatystę wielkiego formatu.
Jesteśmy razem.
Tak, ja uważam, że to było najpiękniejszy gest, że rzeczywiście pan profesor, który miał konserwatywne poglądy, o czym mówił, zdecydował się stanąć przeciwko rządowi, który też te konserwatywne poglądy głosi. Czyli dla niego praworządność nie miała barwy politycznej. Dla niego praworządność była neutralna politycznie, była zestawem wartości, które na jego oczach były łamane. Ja myślę, że on czuł też się i słusznie architektem państwa prawa, które tworzył i widział też, jak zaprzepaszcza się dorobek jego, dorobek innych sędziów, prawników, którzy to państwo prawa przecież po 1989 roku tak mozolnie budowali.
Są takie sytuacje, w których nie można stać z boku. Ja ukształtowałem w pewnym sensie nowy Sąd Najwyższy. Drodzy Państwo, czuję się tutaj o 26 lat młodszy.
Dziękujemy, panie profesorze!